Nazywam się Magda Jałowiczor i pracuję przy analizie danych w biurze na Grzybowskiej. Zaproponowałam akcję Adopcja Serca. Nasza akcja polega na tym, żeby wpłacać co miesiąc konkretną kwotę pieniędzy na kilkoro dzieci, które będą miały zapewnioną edukację i żywność. Dzięki temu takie dziecko ma zupełnie nowy start w przyszłość i przede wszystkim szansę przeżycia. Dzięki takiej akcji, która dla nas naprawdę niewiele znaczy, ponieważ koszty życia w Afryce są nieporównywalnie niższe do naszych, możemy zapewnić dziecku kompletnie inny start w przyszłość. Takie dzieci mają zapewnione jedzenie, chodzą do szkoły, tam uczą się krawiectwa i pracy na roli. Dzięki temu z łatwością znajdą pracę w przyszłości i pomogą sobie i swoim bliskim. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zapraszam do kontaktu mailowego ze mną lub możecie do mnie podejść w biurze.